Wspominałem przy maluchu o tym, że załatwiałem paliwo na lewo. No bo oficjalnie paliwa było tylko 8 litrów na 3 razy po 8 litrów. O, tu mam przykładowe kartki, dokładnie opowiem, jak to było. Najstarsze kartki to były te. Na początku były takie kartki i takie. Ich działanie polegało na tym, że ten sprzedawca na stacji paliw stawił pieczątkę. I były 3 tankowania w ciągu miesiąca. 3 tankowania w ciągu miesiąca, po 8 litrów na samochody małolitrażowe, po 12 litrów na pozostałe samochody. Więc, no, ale te kartki powodowały korupcję, bo można było dać w łapę sprzedającemu, żeby nie postawił tej pieczątki. Jeżeli kolejka była duża, inni patrzyli, więc on udawał tylko, że stawia pieczątkę, tak wiesz, na niby, albo stawił pieczątkę na starej, bez tuszy, albo postawił pieczątkę na starej pieczątce, bo inni czekający w kolejce widzieli.
Bez tuszu.
Więc te były korupcjogenne, w związku z tym wprowadzono kartki wycinane już takie, że po prostu nie dało się już, nie potrzebna była pieczątka, tylko wycinało jak przy kartkach, przypuśćmy na wędliny, wycinało się jeden kuponik i był 8 litrów i 12, tak samo. Ja sobie to tak w pamięci liczyłem, że to wychodzi od 2 do 3 tysięcy kilometrów rocznie, tylko. A mimo to ja przynajmniej jeździłem więcej, bo tak, załatwiało się paliwo tego na lewo w firmach państwowych, a to już później były takie paliwo, nie, to było dla rolników inaczej. Były państwowe firmy, miały jakoś tam inaczej limitowane. O, to jest akurat paliwo z państwowej firmy. Prawdopodobnie to chyba twoja mama mi załatwiła nawet. Wpisany, numer rejestracyjny trzeba było wpisać i wtedy nawet na tym jednorazowe upoważnienie można było zatankować prywatnym. A wcześniej, zanim kartki powstały, bo powstały kartki w 1984 roku. Do 1984 roku próbowano to w inny sposób regulować i robili w ten sposób, że jednego dnia mogły tankować się samochody z końcówką tablicy rejestracyjnej nieparzystą, drugiego dnia parzystą. W nieparzyste tankowały samochody z końcówką tablicy rejestracyjnej parzystą, w nieparzyste z nieparzystą, ale to też powodowało niezłe kombinacje. Sam miałem dwie tablice rejestracyjne, <laughs> żeby można było tankować. Albo na przykład identyczne kartki były, zwłaszcza pamiętam te stemplowane. Identyczne, cała ta karta paliwowa była identyczna dla motocykla. A na motocykl było znacznie mniej paliwa, już nie pamiętam ile. I popatrz, wystarczyło tutaj, o tu wpisało się, numer rejestracyjny się wpisywało.
Przeważnie ten numer rejestracyjny wpisywała ta osoba, która wydawała kartki w gminie na przykład, więc trzeba było ją poprosić, żeby inny numer rejestracyjny wpisała. Zamiast wpisać WSK, wpisała mi Żuk.
Na ten sam numer.
Na tą samą kartkę.
Aha.
I automatycznie miałem, wiesz, nie 4, tylko 12 litrów. Bo miałem WSK na te kartki, miałem malucha i żuka. Więc jakoś to się trochę resztę załatwiało się na lewo i dało się, że tak powiem, nie 3000, tylko się robiło 10 tysięcy nawet.
Takie koronne słowo PRL-u to chyba jest załatwić.
No załatwić tak.
Wszystko się dało załatwić.
Tak. I niekoniecznie za pieniądze, czasami wystarczyło mieć wpływy.